Okay, guys. Jako wasz new C E O Reklam Advisor, musimy jako team sprzedaż our lody podnieść up. Lody Oral must be top znowu. Any pomysły?
Może podpiszmy umowę z Wieniawą i nazwiemy lody Oral z Julką.
Amazing! Zajebisty seksistowski pomysł, Ania! You are bardzo quick! Zostań after job. I will show you coś. Any inne pomysły?
Boss, zróbmy lody z ekipą. Friz i inni.
Joe, who the kurwa is Friz i ekipa?
Boss, siedzą w dużym domu, kręcą filmiki na YouTube. Dużo dzieciaków je ogląda. Trzepią siano jak Grażyna dywan przed lokiem.
Okej, Joe, interesujące. Show me Friz. Hmm.
Mam pomysł, może powiedzieć w reklamie Friz jak stój, czyli Friz czas na oral.
Genius, Ania! Kurwa genius! What about koszty?
Boss, zostaje to samo gówno. Ten sam gówniany lód ubrany w nową owijkę z logiem ekipy.
Hmm, epicko. Okej, Joe, show me target.
Boss, chcemy trafić do widzów ekipy. Dzieci między siedem dziesięć lat.
Oh my kurwa god! To będzie kidowski Armageddon!